Pozycja wyjściowa. Analiza ćwiczenia. Siądź prosto na ławce. Oprzyj stopy płasko na podłodze. Kręgosłup w położeniu neutralnym. Weź sztangielki do rąk. Trzymaj ramiona przy tułowiu, dłonie skierowane do środka. Podnoś sztangielkę, zginając łokieć. W tym samym czasie odwracaj, skręcaj przedramię, aż ustawi się pionowo z dłonią skierowaną do ramienia. Powróć do pozycji i powtórz, zmieniając ramię. Zalecenia techniczne. Wykonuj ruch mięśniem dwugłowym, nie pomagaj sobie rękami. Postawa wyprostowana, kręgosłup w pozycji neutralnej. Ruchy mają być powolne, kontrolowane, bez zamachu. Wykonuj ruchy w pełnym zakresie, nie zatrzymuj się, gdy przedramię jest równolegle do podłoża. Wdech w fazie do góry, wydech podczas ruchu w dół. Nie garb się i nie zaokrąglaj barków. Klatka piersiowa wysunięta. Ramię ma być nieruchome, jakby było częścią kręgosłupa. Kiedy łokcie są zgięte, powinny się tylko lekko przesunąć w przód, by przedramię znalazło się w pionie.